Wyobraź sobie, że robisz coś z przyzwyczajenia, a po pewnym czasie twój pies nagle przestaje ci ufać. Nie macha ogonem, nie podchodzi pierwszy, unika dotyku. A wszystko przez jeden, z pozoru drobny błąd, który codziennie popełniają tysiące właścicieli. Wielu myśli, pies szybko zapomni, albo to kwestia wychowania. Ale w rzeczywistości psy zapamiętują nie tylko wydarzenia, lecz także emocje, które się z nimi wiązały. I jeśli kiedyś ukarałeś psa za strach, nakrzyczałeś zamiast wesprzeć, albo zignorowałeś wyraźny sygnał niepokoju, jego zachowanie może zmienić się na zawsze. Dziś przyjrzymy się, czym dokładnie jest ten błąd, dlaczego jest tak niebezpieczny, jakie ma formy i co najważniejsze, co zrobić, by zachować zaufanie i silną więź ze swoim pupilem. Jednym z najczęstszych, a jednocześnie najbardziej lekceważonych błędów popełnianych nawet przez kochających właścicieli jest karanie lub ignorowanie emocji psa. Na przykład wtedy, gdy pies zaczyna szczekać na nieznajomego, a zamiast zrozumieć przyczynę, właściciel go strofuje, karci albo szarpie smycz. Z pozoru to tylko próba przerwania niewłaściwego zachowania, ale dla psa to sygnał. Twoje emocje nie są ważne, nie wolno ci ich wyrażać. Dla zwierzęcia, które kieruje się instynktem i odczuciami, taki przekaz jest niszczący. Pies nie analizuje jak człowiek. On czuje i uczy się na podstawie doświadczeń. Jeśli w sytuacji stresu otrzymuje złość albo karę, a nie wsparcie, to następnym razem albo wzmocni zachowanie, szczekanie, agresję, albo zacznie tłumić emocje i zamykać się w sobie. Obie drogi prowadzą do poważnych problemów behawioralnych. Wielu właścicieli nawet nie zauważa, że ten błąd pojawia się w codziennym życiu. Szczeniak boi się hałasu. Oj tam, nie bój się, mówimy ze śmiechem. Pies nie chce iść w stronę ruchliwej ulicy. Ciągnijmy, przyzwyczai się. Albo drży ze strachu w poczekalni u weterynarza, a my się spieszymy i go ignorujemy. Wszystko to jest lekceważeniem emocji pupila. A to oznacza cios w zaufanie. Z czasem pies przestaje zwracać się do ciebie w trudnych momentach. Przestaje patrzeć ci w oczy, nie szuka wsparcia. A czasem zaczyna działać samodzielnie, czasem gwałtownie, nieprzewidywalnie, agresywnie. A wszystko zaczęło się od, zdawałoby się, niewinnego nie szczekaj w chwili strachu. Zrozumienie emocji psa to nie słabość, to fundament prawdziwej więzi. Uznanie jego strachu, niepokoju, a nawet irytacji buduje zaufanie. I to właśnie od tego zaczyna się wychowanie oparte nie na tłumieniu, ale na szacunku.
Wyobraź sobie, że jednego dnia słyszysz: dobrze ci idzie, możesz tak robić, a następnego jesteś karany za to samo. Zgadzasz się, to budzi niepewność i stres. Dokładnie to samo odczuwa pies, gdy właściciel zachowuje się niespójnie. Dziś śmiejesz się, gdy pies skacze na ciebie po pracy, a jutro go karcisz, bo masz czyste ubrania. Albo pozwalasz mu leżeć na kanapie w weekend, ale w tygodniu już go przeganiasz. Psy nie potrafią czytać kontekstu, uczą się przez powtarzalność, rutynę i stałe zasady. Gdy te zasady się zmieniają, zaufanie się rozpada. Niespójność nie tylko wprowadza zamieszanie, ale wywołuje u psa niepokój. Zaczyna się zastanawiać, co wolno, a co nie. Dlaczego wczoraj było dobrze, a dziś źle? To z kolei prowadzi do kaprysów, nieposłuszeństwa, a czasem agresji, bo przewidywalność to dla psa bezpieczeństwo, a jej brak oznacza zagrożenie. Szczególnie ważna jest konsekwencja w nauce. Jeśli raz pozwolisz psu ciągnąć smycz na spacerze, a potem nagle zaczynasz go za to szarpać, pies nie zrozumie, co zrobił źle. Albo jeśli raz zachęcasz go do żebrania przy stole, a potem zaczynasz go karcić, pies nie pomyśli: rozumiem, poprawię się, tylko nie mogę ci już ufać. Konsekwencja to dla psa jak kompas, kieruje się tobą. A jeśli igła pokazuje co dzień inne kierunki, w końcu pies przestanie wierzyć w twój kierunek. Gdy człowiek wybucha krzykiem albo, co gorsza, stosuje wobec psa przemoc fizyczną, niszczy to, co w relacji najważniejsze – zaufanie. Tak, być może pies na chwilę się zatrzyma, ale nie dlatego, że zrozumiał swój błąd, tylko dlatego, że się przestraszył. I to jest kluczowa różnica. Psy nie łączą kary z działaniem sprzed kilku sekund. Odbierają emocje, które są tu i teraz. Jeśli krzyczysz, widząc podartą poduszkę, pies nie myśli, to przez poduszkę, tylko widzi twoją złość i czuje strach. Zwłaszcza jeśli w przeszłości doświadczył przemocy. Przemoc fizyczna nie tylko rani psychikę, może też wywołać agresję. W odpowiedzi na ból pies może próbować się bronić, albo przeciwnie. Zamknie się w sobie, stanie się apatyczny, zacznie unikać spojrzeń, dotyku, kontaktu w ogóle. To droga do zerwania więzi, nie jej budowania. Badania pokazują, że pozytywne wzmocnienie, czyli nauka przez nagradzanie, jest wielokrotnie skuteczniejsze i bezpieczniejsze. Jeśli pies robi coś niewłaściwego, pokaż mu, co jest właściwe. Przekieruj zachowanie, wesprzyj głosem, odwróć uwagę, ale nie krzycz, a tym bardziej nie podnoś ręki. Pies żyjący w strachu nie staje się bardziej posłuszny, tylko bardziej nieszczęśliwy.
A przecież wszystko, czego chce, to być blisko ciebie, czuć się bezpiecznie i wiedzieć, za co jest kochany. Psy mówią do nas nie słowami, lecz ciałem. Niestety jednym z najczęstszych błędów właścicieli jest brak umiejętności słuchania tego języka. Gdy pies odwraca głowę, oblizuje nos, ziewa bez oznak zmęczenia albo powoli się oddala. To nie jest humor, to sygnały. Prośby o zrozumienie, próby uspokojenia siebie i ciebie. W etologii nazywamy je sygnałami uspokajającymi. To próba uniknięcia konfliktu, przekaz jestem zdenerwowany, nie czuję się dobrze, nie naciskaj na mnie. Ale jeśli je ignorujemy, naciskamy dalej, karcimy, zmuszamy do kontaktu. Pies z czasem przestaje te sygnały wysyłać. I wtedy nagle zderzamy się z agresją bez powodu albo zamknięciem się w sobie. Pies przestaje szukać kontaktu. Szczególnie ważne jest to przy kontakcie z dziećmi. Dziecko może nie rozumieć, że pies ostrzegał, a dorosły tego nie zauważył. Skutkiem może być trauma, fizyczna lub emocjonalna, dla obu stron. Zrozumienie i szacunek wobec języka ciała psa to nie fanaberia, to podstawa bezpiecznej i zdrowej relacji. Z pozoru drobiazg, schować piłkę albo pluszaka z podłogi, ale dla psa może to być źródło stresu. Zabawki to nie tylko rozrywka. Spełniają ważną funkcję. Pomagają psu się odprężyć, rozładować napięcie, zabić nudę albo zająć się sobą, zwłaszcza gdy zostaje sam w domu. Gdy pies nie ma dostępu do swoich ulubionych przedmiotów, zaczyna szukać zamienników. Gryzie meble, buty, ściany albo szczeka bez końca. Dzieje się tak, bo odebrano mu możliwość samoregulacji. Prosty, bezpieczny sposób na zmniejszenie wewnętrznego napięcia. Szczególnie ważne są zabawki interaktywne. Gryzaki z przysmakami, piszczące piłki, maty węchowe. One nie tylko bawią, ale też stymulują umysł. To jak krzyżówka dla człowieka, zajmuje głowę i poprawia humor. Jeśli chcesz spokojnego, zrównoważonego psa, nie zabieraj mu antystresu. Wręcz przeciwnie, regularnie wymieniaj zabawki, by nie tracił zainteresowania. Mała zabawka może rozwiązać duży problem. Wielu właścicieli, szukając ciszy i spokoju, zasłania zasłony lub żaluzje, nie zdając sobie sprawy, że odbierają psu jedno z jego ulubionych zajęć – obserwowanie świata przez okno. Dla nas to tylko okno, dla psa prawdziwe reality show, które pozwala mu czuć kontakt ze światem i kontrolować otoczenie.
Psy są z natury obserwatorami. Potrafią godzinami patrzeć na przechodniów, ptaki, auta, inne psy. To nie tylko ciekawość, to sposób na zbieranie informacji, redukcję stresu i zwykłą rozrywkę. Szczególnie dla psów, które dużo czasu spędzają same w domu. Zasłonięcie widoku to ograniczenie ich bodźców. Zaczynają się nudzić, mogą czuć się odcięte od świata, co prowadzi do frustracji, lęku, a czasem destrukcyjnych zachowań, szczekania, gryzienia mebli, oznak depresji. Jeśli mieszkasz w hałaśliwym miejscu i boisz się nadmiernego pobudzenia, zostaw psu choćby fragment widoku, na przykład dolną część okna. A jeśli masz dom, stwórz punkt obserwacyjny, poduszkę na parapecie lub miękki puf pod oknem. Psy kochają przewidywalność. Dla nich rutyna to nie tylko harmonogram, ale podstawa poczucia bezpieczeństwa. Gdy karmisz, spacerujesz i bawisz się z psem o stałych porach, on uczy się, czego się spodziewać. To zmniejsza stres i stabilizuje zachowanie. Ale gdy plan się ciągle zmienia, dziś spacer rano, jutro w nocy, potem wcale, pies traci grunt pod łapami. Zaczyna się niepokoić, bywa nadpobudliwy, ma zaburzenia snu, może odmawiać jedzenia albo wręcz przeciwnie, kompulsywnie szukać bodźców. Pomyśl, jakbyś się czuł, gdyby codziennie zmieniano ci godziny snu i posiłków, to samo czuje pies. Nawet jeśli masz nieregularny grafik, trzymaj się przynajmniej stałych punktów. Poranny spacer, główny posiłek, wieczorna bliskość. Prosty plan dnia to dla psa niewidzialna rama, na której opiera swój świat. Usuń chaos. Zobaczysz spokój i większe zaufanie. Często zapominamy, że dla psa to my jesteśmy całym światem. Każda nasza reakcja, słowo, nawet mina wpływa na to, jak on się przy nas czuje. Zaufanie można stracić w jeden dzień, a odbudowywać tygodniami. Ale można też codziennie wybierać szacunek, zrozumienie i troskę. Bo pies nie ma drugiego życia na spróbowanie jeszcze raz. Żyje tu i teraz, u twego boku. I jeśli dasz mu nie tylko dach nad głową, ale też prawdziwe, emocjonalne bezpieczeństwo, odmienisz jego życie na zawsze.